To nie przypadek. Ludzie, których spotykasz, relacje, które powtarzasz, te same kłótnie, te same rozczarowania. To nie pech, to nie los, to coś głębszego, coś, co dzieje się pod powierzchnią twojej świadomości, w miejscu, którego nie widzisz, ale które kieruje każdym twoim wyborem. Zastanów się przez chwilę. Ile razy wybrałeś tę samą osobę w innym ciele? Ile razy czułeś, że historia się powtarza, jakby ktoś puszczał ten sam film od początku? Ona ma inne imię, inne oczy, inny głos, ale ból jest znajomy, napięcie jest znajome, potrzeba jest znajoma. Dlaczego tak się dzieje? Bo miłość, którą przyciągasz, nie jest kwestią szczęścia. Jest lustrem. Lustrem tego, czego w sobie nie widzisz. Lustrem tego, co ukryte głęboko w twojej nieświadomości, zranione, głodne, niewypowiedziane. I dopóki tego nie ujrzysz, dopóty będziesz powtarzać ten sam taniec z innymi ludźmi, ale zawsze z tym samym cieniem. Oddech, cisza. Może teraz czujesz lekki ucisk w klatce piersiowej. Może słyszysz echo własnych wspomnień. Może widzisz twarz kogoś, kto odszedł, albo kogoś, kto wciąż jest, ale niedostępny w sposób, którego nie potrafisz nazwać. To ciało pamięta. Nawet jeśli umysł stara się zapomnieć, w relacjach nie spotykasz drugiej osoby. Nie od razu. Najpierw spotykasz własny cień. Cień to nie coś złego, to nie demon, to po prostu wszystko, czego nie chciałeś być. Wszystko, co odrzuciłeś, stłumiłeś, ukryłeś przed światem i przed sobą. To płacz, którego nie wypłakałeś. To gniew, którego nie wolno ci było wyrazić. To potrzeba, która została nazwana słabością. To pragnienie, które zostało zawstydzone. I to właśnie te części ciebie, te nieświadome, odseparowane, zranione części, szukają uznania, szukają miejsca, szukają miłości, ale nie potrafią prosić wprost, więc działają przez projekcję. Projekcja to mechanizm, w którym to, czego nie widzisz w sobie, zaczynasz widzieć w drugim człowieku i nagle ta osoba staje się ekranem, na który rzucasz swoje lęki, swoje pragnienia, swoje braki. Widzisz w niej ratownika albo wroga, widzisz w niej pełnię, której tobie brakuje, albo pustkę, która cię przeraża. I wtedy zaczynasz tańczyć ten taniec. Taniec zależności, taniec idealizacji i rozczarowania, taniec intensywności, która przypomina miłość, ale nią nie jest. Nie jesteś karany. Jesteś chroniony, bo każda relacja, która cię rani, każda osoba, która nie zostaje, Każdy wzorzec, który się powtarza, to nie kara, to znak, to wezwanie, to twoja nieświadomość, która próbuje ci coś pokazać. Próbuje ci powiedzieć, tutaj, w tym miejscu, to tu jest rana, której jeszcze nie uzdrowiliś, to tu jest część ciebie, która wciąż czeka, by ją zobaczyć. I dopóki nie zobaczysz, dopóty będziesz przyciągać ludzi, którzy tę ranę aktywują. Będziesz przyciągać relacje, które powtarzają wzorzec, bo twoja nieświadomość nie chce cię skrzywdzić. Ona chce się uzdrowić. Ale może to zrobić tylko wtedy, gdy ją ujrzysz. Wyobraź sobie lustro. Stoisz przed nim, ale widzisz tylko drugą osobę. Widzisz jej wady, jej zimno, jej niedostępność, jej chaos i myślisz, to ona, to przez nią cierpię. Ale jeśli odważysz się podejść bliżej, jeśli odważysz się spojrzeć naprawdę, zobaczysz, że to, co widzisz w niej, jest odbiciem czegoś w tobie. Może to twój lęk przed odrzuceniem, może to twoja potrzeba kontroli, może to twoje przekonanie, że nie zasługujesz na stałość. Może to twój gniew, którego nigdy nie wolno ci było pokazać. To nie jest łatwe, nikt nie mówi, że będzie łatwe. Ale to jedyna droga, integracja cienia, to znaczy wziąć odpowiedzialność. Nie za drugą osobę, nie za to, co ona zrobiła, ale za to, co ty w sobie nosiłeś, zanim ona się pojawiła. Za to, co w tobie krzyczało, zanim ona odeszła. Integracja to nie analiza, to nie terapia w sensie rozmowy, to dotknięcie fizyczne, emocjonalne, duchowe dotknięcie tego, co bolało i powiedzenie: widzę cię, jestem tutaj, nie musisz już krzyczeć. Może teraz czujesz ciepło w gardle, może łzy cisną się do oczu, może w brzuchu pojawia się dziwny lęk. To dobrze, to znaczy, że coś zaczyna się ruszać. Coś, co było zamrożone, zaczyna oddychać. Nie jesteś karany, jesteś chroniony, bo każda relacja, która się nie udała, chroniła cię przed kolejnym powtórzeniem wzorca z nieświadomością. Każda osoba, która odeszła, otworzyła przestrzeń. Przestrzeń, w której możesz wreszcie spojrzeć do środka i zobaczyć siebie. Nie takim, jakim chciałeś być, ale takim, jakim jesteś. Ze wszystkimi ranami, ze wszystkimi lękami, ze wszystkimi pragnieniami. I gdy to zrobisz, gdy naprawdę to zrobisz, coś się zmienia. Przestajesz mylić intensywność z miłością.
Intensywność to adrenalina, to napięcie, to poczucie, że musisz walczyć o kogoś, trzymać go, udowadniać swoją wartość. To gra w pościg i ucieczkę. To ból, który wydaje się pasją, to drama, która wydaje się życiem. Ale miłość? Miłość to obecność, to spokój, to poczucie, że możesz oddychać, że nie musisz niczego udawać, że jesteś widziany, naprawdę widziany i mimo to jesteś bezpieczny. Miłość to granice. To szacunek dla siebie i dla drugiej osoby. To świadomość, że nie jesteś odpowiedzialny za ratunek drugiego człowieka i on nie jest odpowiedzialny za twój. Miłość to dojrzałość, to wybór, nie nałóg, to pełnia, nie brak. I tego nie możesz przyciągnąć z poziomu rany. Tego nie możesz przyciągnąć z poziomu cienia. Możesz to przyciągnąć tylko wtedy, gdy wcześniej wrócisz do siebie, gdy zintegrujesz to, co było odseparowane, gdy przestaniesz szukać w drugim człowieku tego, co możesz dać sobie sam. Oddech, cisza. Teraz zatrzymaj się. Połóż dłoń na sercu. Poczuj jego bicie. Czujesz? To twoje serce. Nie serce kogoś innego. Nie serce relacji. Twoje. I to ono mówi ci prawdę. Nie słowami, ale pulsem. Prawdę o tym, czego naprawdę potrzebujesz. Prawdę o tym, gdzie jeszcze boli. Prawdę o tym, co wciąż czeka na integrację. Jak to zrobić? Jak zintegrować cień? Jak przestać powtarzać wzorce? Nie ma jednej odpowiedzi, ale jest kilka kroków, które możesz podjąć już teraz. Nie za miesiąc, nie po kolejnej relacji. Teraz. Pierwszy krok: nazwij wzorzec. Weź kartkę, napisz jedno zdanie. W relacjach zawsze i dokończ je. Bez myślenia. Pozwól, by dłoń pisała to, co czujesz, nie to, co powinnaś czuć. Może to będzie: w relacjach zawsze wybieram ludzi niedostępnych. Może w relacjach zawsze staję się mała. Może w relacjach zawsze muszę udowadniać, że jestem wystarczająca. To nie osąd, to obserwacja. To pierwszy krok do uświadomienia. Drugi krok. Zapytaj, skąd to się wzięło. Nie szukaj winnego. Nie obwiniaj rodziców, nie obwiniaj przeszłości. Po prostu zapytaj cicho, w środku, kiedy pierwszy raz poczułam, że muszę się starać, by być kochaną. I poczekaj. Czasem odpowiedź przychodzi jako obraz, czasem jako uczucie, czasem jako wspomnienie, które wydawało się nieistotne, ale teraz pulsuje bólem. To jest twój cień, to jest rana, która kierowała twoimi wyborami.
Trzeci krok. Powiedz do niej coś, czego nigdy nie usłyszała. Zamknij oczy. Wyobraź sobie siebie z tamtego momentu. Może byłaś dzieckiem, może nastolatką? I powiedz do niej: widzę cię. Nie jesteś sama. Nie musisz już walczyć. To nie jest ćwiczenie wyobraźni. To akt integracji. To zaproszenie tej odrzuconej części siebie z powrotem do twojego serca. Czwarty krok. Obserwuj, co przyciągasz teraz. Gdy zaczniesz integrować cień, relacje wokół ciebie zaczną się zmieniać. Nie od razu, ale stopniowo. Ludzie, którzy karmili się twoją raną, zaczną odchodzić. Sytuacje, które powtarzały wzorzec, zaczną tracić moc. I nagle, czasem cicho, czasem głośno, pojawi się przestrzeń. Przestrzeń na kogoś, kto nie potrzebuje twojej rany, kto widzi cię, nie twój brak. Nie jesteś karany, jesteś chroniony, bo miłość, którą zasługujesz, nie przyjdzie, dopóki nie będziesz gotowa ją przyjąć. Nie dlatego, że świat jest okrutny, ale dlatego, że mądrość twojej nieświadomości wie, jeśli przyjdziesz do relacji z braku, będziesz cierpieć. Jeśli przyjdziesz z cienia, będziesz powtarzać. Ale jeśli przyjdziesz z pełni, z miejsca, w którym zobaczyłaś siebie, zintegrowałaś swoje rany, wzięłaś odpowiedzialność za swoje wybory, wtedy będziesz mogła kochać, naprawdę kochać. Nie z desperacji, ale z mocy, nie z idealizacji, ale z rzeczywistości. Nie z lęku przed samotnością, ale z wolności bycia sobą. I to jest miłość, która zostaje. Nie dlatego, że jest idealna, ale dlatego, że jest prawdziwa. Oddech, światło. Może teraz czujesz coś innego, może napięcie w piersi lekko odpuszcza, może w gardle pojawia się przestrzeń, może po raz pierwszy od dawna czujesz, że nie musisz niczego naprawiać, że możesz po prostu być. To jest początek, nie koniec historii, ale początek innej historii. Historii, w której nie uciekasz przed sobą, historii, w której miłość nie jest testem, ale obecnością. Historii, w której jesteś wystarczająca, nie dlatego, że ktoś ci to powiedział, ale dlatego, że w końcu sama w to uwierzyłaś. To nie przypadek, że czytasz te słowa. To nie przypadek, że dziś, tutaj, coś w tobie drgnęło. To twoja nieświadomość, która mówi: jestem gotowa, chcę się zobaczyć, chcę się uwolnić. I teraz masz wybór. Możesz zamknąć to i wrócić do powtórzenia. Do tego samego wzorca, tych samych ludzi, tego samego bólu.
Albo możesz zatrzymać się, odetchnąć i zacząć integrować, bo miłość, na którą czekasz, czeka na ciebie. Ale po drugiej stronie tej integracji, po drugiej stronie odpowiedzialności, po drugiej stronie śmierci starego ja. Nie jesteś karany, jesteś chroniony i gdy będziesz gotowa, naprawdę gotowa, ona przyjdzie. Ale nie jako ratownik, jako lustro. Lustro twojej pełni.